Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Którego chcecie, żebym wam uwolnił, Barabasza czy Jezusa? Odpowiedzieli: Barabasza. Widząc, że nawet ten straszny widok skatowanego, ledwie podobnego do ludzkiej postaci Jezusa, nie nasycił zawiści żydowskiej, nie wzbudził u nich litości, Piłat użył ostatniego środka. Ponieważ na święto Paschy wypuszczano Żydom jednego więźnia, więc im zaproponował wybór pomiędzy sławnym zbrodniarzem Barabaszem a Jezusem. Jakimże nowym bólem dla Matki Jezusowej było to poniżające porównanie. Wszak jej syn to niewinność, świętość, cnota, a tamten występek, zbrodnia, grzech. O Matko Bolesna, nie odjęto ci tego bólu. Widziałaś postawionego swego Jezusa obok Barabasza, baranka bez zmazy obok dzikiego wilka, białą, łagodną gołąbkę obok drapieżnego czarnego kruka. Jeżeli mądrość Boża jest kosztowniejsza niż najczystsze złoto i nie ma rzeczy na świecie, którą by można było z nią zestawić, jakże porównany być może Syn Boży, ta mądrość odwieczna, ze zbrodniarzem i rabusiem?
Lecz może wnet skończy się ta poniżająca Jezusa scena. Przecież ci ludzie muszą go uwolnić, nie mogą przyrównać tego, co im świadczył same dobrodziejstwa, ze zbrodniarzem, co kradł ich mienie i mordował ich braci. Nie mogą się nawet wahać w wyborze. Niestety, o biedna moja matko, nie tylko, że tłum się waha, nie tylko, że porównuje Jezusa z Barabaszem, ale przenosi Barabasza nad Jezusa. Widzi Matka Najświętsza, jak tłum się kołysze, jak przebiegają przezeń wrogowie Jezusa i podjudzają tłuszcze. I wnet dolatuje do jej uszu nowy straszny krzyk. Wypuść nam Barabasza, ukrzyżuj Jezusa. Zaśmiał się zbój z triumfem, zwycięsko spojrzał na Jezusa. Niecierpliwie wstrząsnął kajdanami. Wnet one opadną, będzie wolny, będzie mógł znów ograbiać tych, co go dziś uwolnili. Podczas gdy ten tam Nazarejczyk, zaledwie cień człowieka, zawiśnie na krzyżu. Jak straszną goryczą zalała serce Matki Najświętszej okropna krzywda wyrządzona Jezusowi. Jak to? Więc nie tylko porównano Syna Bożego ze zbrodniarzem, lecz przeniesiono tego ostatniego nad Niego? Chciałbym Cię pocieszyć, najboleśniejsza Matko, lecz jakżeż mogę to uczynić, gdy to zaledwie początek, pierwszy wybór, za którym nastąpią tysiące i tysiące innych. Tysiące razy Twe dzieci, niepomne na Ciebie, nie tylko będą porównywały Jezusa z najohydniejszymi zbrodniami i grzechami, ale będą je nad Niego przenosiły. Będą krzyczały oszalałym głosem namiętności, jak teraz ten tłum. Chcemy Barabasza, ukrzyżuj Jezusa.
Którego chcecie, żebym wam uwolnił? Barabasza czy Jezusa? Zestawienie Jezusa z Barabaszem, mówi współczesny pisarz katolicki, nie jest przypadkowe. Sięga ono głębiej w życie, niż by się zdawać mogło. Na każdym polu, w każdej duszy odbywa się dziś ten plebiscyt. Zarówno w wielkich miastach, jak i w zaciszach klasztorów. A nie trzeba długo badać, kogo ci ludzie wybierają. Wystarczy wejść do ich mieszkania, porozmawiać krótko o ich zainteresowaniach, przypatrzyć się ich ubraniu, zobaczyć tytuł książki, jaką czytają, wejść z nimi na moment do kina czy teatru, by zobaczyć, co oni tam będą oglądać. A będziemy mieli niezaprzeczoną pewność, czy oni wołają wypuść nam Jezusa, czy też Barabasza. Głębokie słowa, godne głębokiego zastanowienia. Gdybyśmy tak poszli za wskazówką tego pisarza i rzeczywiście przypatrzyli się temu, co on poleca, zobaczylibyśmy z niemałym przerażeniem, że po tylu wiekach odkupienia większość ludzi żąda uwolnienia Barabasza, a nowego ukrzyżowania Chrystusa. Lecz nam teraz nie chodzi o innych, lecz o samych siebie, o naszą Matkę Bolesną. Ona z całą gotowością przyjęła dla nas cierpienia, złożyła w ofierze Jezusa. Cierpiałaby nawet jeszcze więcej, gdyby mogła, byleby tylko znalazła wdzięczność swych dzieci. Niestety tej wdzięczności, tej szlachetnej, zdecydowanej woli do pracy dla swej matki nie znajduje ona u wielu swych dzieci. I to ją więcej boli, głębiej rani, niż te krzyki przed pretorium Piłata. Widzi, jak ci, których została matką, kosztem takich katuszy, ofiarą ze swego boskiego Syna, zapominają o wszystkim, darzą ją i jej syna czarną niewdzięcznością. Swym życiem i czynami stają po stronie Barabasza.
Któż by śmiał być tak bezlitosny, by wobec matki przenosił zbrodniarza nad jej syna? Gdy ciężka nam się wydaje droga cnoty, droga ofiary, przenośmy się częściej myślą przed pretorium Piłata, do stóp Matki Najświętszej. A wtedy zabraknie nam odwagi, by żądać uwolnienia Barabasza i śmierci Jezusa.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najboleśniejsza. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie.pl.